Hej, to was Pannigs w kolejnym odcinku Zagrajmy Kangurka Kao Runda druga. I dzisiaj możemy albo przekupić od razu pirata, ale możemy, czy tam bosmana takiego, albo możemy zrobić jeszcze jedną rzecz pod tytułem Piracką Przystań. To jest walka chyba z bossem, więc no może być fajno, no zrobimy wszystko, bo tutaj już mało map nam zostało do, e, do przejścia, więc zacznijmy sobie.
Ha! Mam cię, złodziejaszku! Skarb należy do mnie. Nie myśl, że uda ci się z nim uciec. Brać go i posiekać na kawałeczki.
No dobra. Co on nam tutaj szykuje? Piratów. Auć. Okej. Muszę uważać te bomby zwłaszcza. Te bomby, znaczy no wiecie, te z armat i tak dalej. Oni przeskakują nad tym, wow. Coś tu piraci się nauczyli trochę walczyć. Dobra. No tego nie, uni- nie unikniecie, nie dacie rady. Jeszcze, jeszcze jeden cios z tego, dobra. I teraz powinien wejść tutaj mi pirat. Którego nie widzę na razie, bo kamera nie chce mi tego pokazać, okej. Jeszcze teraz będzie tak kręcił. Zauważyłem i muszę go tutaj, o. Tutaj go wepchnąć do tej wody. Go patrzcie, hakiem wyławiają. Się daje. Dobra, teraz musimy uważać na tą wodę, nie możemy tam wpaść, bo zginiemy. Taka jest prawda. Dobra, o, dwa, od razu dwie, super. Dobra, kolejna poszła i znowu pirat powinien ruszyć, ta. Kolejne szczeliny mamy, czekajcie, o tu mamy szczelinę. Trzy szczeliny są chyba tylko. Nic więcej. Ale za każdym razem pirat będzie inaczej się trochę kręcił. Więc zwrócimy uwagę. Dobra. I patrzcie, drugi raz już go wyławiają. Się chłopak wkurzy trochę. Dobra, nie wiem, pójdziemy po serduszko? Nie, jeszcze poczekamy sobie. Teraz piratami będą strzelać znowu. Okej. Jeden pirat już poszedł, teraz jeszcze kolejnych dwóch.
Dobra. Dobra, okej. Dobra. Okej, teraz pirat powinien nam wyskoczyć. I dobra, kolejna szczelina, jak widzę, jest tutaj. O, znowu idą piraci jacyś. Tutaj szczelinę to musisz się wpierdzielić, ziomek. O, super. To odpuścił sobie? Pewnie, że, że sobie odpuścił.
Gdzie lezie? Ma kasę?
Wyobraź sobie, mięśniaku, że mam. Proszę, tu są pieniądze. Czas rozprawić się z Hunterem.
No i dobra, mamy opuszczone miasto. Teraz dwieście dukatów, dziesięć kryształów, dwadzieścia pięć gwiazdek. Robimy to od razu jeszcze w tej części oczywiście, jakby mogło być inaczej. Ponieważ no... Co, no po prostu kręcimy dalej, bo to byłoby za krótki odcineczek. Dobra, tu mamy kolejne rzeczy. Tu mamy kolejne dukaty. Sporo dukatów macie tutaj właśnie. Tu mamy, aha, tu mamy tą skrzynkę, a sobie mogę ją poskakać tak chwilę, chwilę. Fajnie to wygląda. Dobra, tutaj jeszcze mam skrzynki. Do rozwalenia. Dobra, idziemy dalej. To mi troszeczkę ten motyw przypomina z Crasha Basha. Pamiętam, że było coś takiego, że on skakiwał chyba z takiej skrzynki też tak skakał. Chyba w tej grze to było. Chociaż e, powiem, no nie jestem do końca pewien, ale mu podejrzewam, że to mogło tak być. Chociaż no, mówię, głowy, głowy nie dam, nie pamiętam do końca. A tu nie wskoczę nigdzie, dobra. Tutaj nic nie ma, tu nic nie widzę, tutaj są jakieś drzwi. Może kopaczkę mi tam wezmą, o to chodzi. Jak to, jak to chwyta tam? Muszę, muszę zobaczyć.
Mm. Czekajcie, muszę się przyjrzeć. To po prostu leci na lewo i prawo, tak? To są kurde zagadkę. Albo mogę iść tędy? A, dobra, kumam, kumam. Kumam cza czacze, jak tu się mówi. Już wiem, o co chodzi. Dobra, okej, skumałem. Znalazłem właściwą drogę. Gdzie jest moja magiczna skrzynia? Tu jesteś, moja magiczna skrzynio. Idziemy tam. Że nas załadował gdzieś. Tędy przejdę, co? Nie przejdę tędy? Hom. Chociaż może górą przeskoczę? Chociaż nie, no nie da się na to skoczyć. A nie, jednak mi wzięło. <laughs> Dobre, dobre. Tego się spodziewałem. Myślałem, że nie uda się, a tutaj tak wiecie. Tu, tu, tu ciemno. Słyszę kolejnego checkpointa. No, pewnie gdzieś tu będę musiał skoczyć, co? Dobra, mamy tutaj. Okej. Okay. Potrzebujemy znowu tutaj wejść, żeby to ominąć. Się już nam rzeczy będą powtarzać trochę takie gry. To to wszystko? O mój Boże, prawie spadłem. Nie, nie mogę go jeszcze chyba wcisnąć. Może tylko to tak zatrzymuję te. Możliwe. No dobra. Pyk. Mamy od razu dwie. Dobra. Teraz tędy, patrzcie, tu będzie hardkorowo.
Au!
Hardkorowo, oła. Ile tu rzeczy naraz. A kangurek od razu umarł. <laughs> Hardkorowe cięcie.
Okej. A, udało się teraz. Tak to powinno wyglądać za pierwszym razem, ale oczywiście ja muszę coś innego robić. Będzie wyglądać inaczej. A zobaczę jeszcze tylko tak. Dobra, tam nic, tam nic nie było. Dobra. Tam nie chciałbym wpaść. Tutaj mam wszystko. Kolejne dukaty. Dobra, udało się. Yy. Teraz tu musiałem wcisnąć. I chyba tędy. No to wynika, bo tutaj jeszcze chyba nie byłem, bo są tu dukaty. Tu mam jeden kryształ. Dobra, teraz z tobą walczę. Lol. Auć. Się dałem trafić. Okej. Na razie nie mamy żadnych problemów, żeby to przejść dalej. Jeszcze dwie gwiazdki i powinna być jakaś nowa super umiejętność. Mm, dobra, tu nic nie ma, czyli musimy skoczyć tutaj po tych beczkach, które tak się fajnie chwieją. Dobra. Dobra, trzyma się, idziemy dalej. Pytanie, co to ten guzik teraz da? No, coś się tam schyliło. Coś tam poszło w dół. I pójdziemy zobaczyć, co to było. Okej. To gdzieś tam, nie no, chyba już muszę się cofnąć, tak mi się wydaje. I to to musiało zejść w dół. Dobra. A, a co dalej? Fajnie, że to spadło, ale... Hmm. A to tutaj, dobra. Nie zwróciłem uwagi, jak zawsze. Tam, gdzie jest ogrodzone, chcę skoczyć, tam, gdzie nie ma, to tego nie widzę. O. Auć. Auć. No, chcę to zabić.
Jeszcze to żyje. Teraz już nie żyje. O, no. Wyszło mi. Auć. Znowu nie wyszło? Teraz zginę. Będzie najlepiej. No, mój Boże. Znowu atakuje. Chodź tu. No, mój Boże. No. Dziękuję. Mamy dwieście. Powinna być jakaś super nowa umiejętność. Ale nie wiem, jaka to może jeszcze być. Dobra, pewnie będziemy musieli się jakoś tędy skakać.
Świetnie! Zebrałeś pięćdziesiąt gwiazdek i udoskonaliłeś jedną ze swoich umiejętności.
I co to będzie za umiejętność?
Teraz możesz toczyć się do woli.
Wow, ale super umiejętność. Będziemy się toczyć. Jak głaz. Czyli co? Zobaczmy. Aha, coś takiego, o ty. Dobra. Nie, fajnie to wygląda. Dobra. No to nam zwiększy trochę tak podróż. Dobra, teraz musimy iść niby tam. Tu jak on to wszystko unika, jak on to robi. To była gwiazdka jeszcze. Mamy trzy gwiazdki. Ciekawe, ile jest tych umiejętności, czy wszystkie ja mam, czy może któregoś się przegapiłem jakoś. To mnie tak interesuje, czy może coś przegapiłem, może nie. O, to ten murzyn z wazy, co on tutaj robi. Nie tam będę musiał iść, ale jeszcze pójdziemy sobie tutaj. Tutaj mamy... Tu mieliśmy serduszko, o, tu coś jeszcze mamy. <laughs> Mamy śmierć. Chodź tu. No, traf mi grubasie, no, dobra. Gruby nie umie trafić. Interesuje mnie, co tam może być. A nawet patrzcie, musieliśmy tu iść, bo tutaj jest jakiś guziczek. Okej, coś tam otworzyliśmy. Dobrze wiedzieć. No dobra, to się toczymy dalej.
O, tutaj co mamy? Kolejny guzik jakiś, który tylko nic nie robi. Aha. Aha, bo to ten sam. Dobra, okej, dobrze wiedzieć. Dobra, teraz musimy gdzieś indziej iść. To się tutaj otworzyło teraz. No dobra. Ja się przetoczę do końca. O! To jest dobre. Coś tu jeszcze mamy do zebrania. O, jest, są, są tutaj rzeczy. Kolejny kryształek. Czekajcie, pewnie i tak wszystkiego nie zbiorę jak zawsze, bo to jest norma. Chyba nie było jeszcze takiej mapy, żebym wszystko zebrał. Jakby mogło być inaczej. Dobra. Jeszcze tutaj sobie coś zbierzemy, tutaj jest kryształek. Tu widzę gwiazdkę. Tu widzę kolejne skrzyneczki. Coś tutaj mogę zrobić? Nie, z tym na razie nic nie mogę zrobić. Dobra, to lecimy dalej. Okej. Okej, dobra, udało się. Nasz przeciw... Naszego przeciwnika już nie ma. Tu mamy kolejną, kolejny checkpoint, oczywiście. I lecimy dalej. Znowu ten motyw z bieganiem, o mój Boże, jak ja tego nienawidzę. Fajnie to wygląda, ale o, ja osobiście za tym nie przepadam. Bo wiadomo, co, jak to się skończy. Bo zawsze gdzieś albo wpadnę, albo czegoś nie złapię, albo w inną stronę się rzuca, albo coś innego, naprawdę. No zobaczycie to, jak wulkana wam wyślę. Tam to jest, kurde, masa faili takich, że się można załamać. Ale trzylatkowie grają lepiej w to, wiadomo. Piraci mnie już nie lubią. A, jeszcze będziesz tu strzelał do mnie, co ty? Taki mocny był tylko jak biegłem.
Zaraz tam się wrąbie, do, do pirata mu się wrąbie i zobaczy. Się zdziwi chłopak, co kangurki potrafią. Dobra, o, nice, nice. Mm, a co dalej? Tutaj już nic nie widzę. Jedyne wyjście, jakie widzę, to jest tutaj. No dobra, opuszczone miasto zrobione, więc do usłyszenia w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, hej!